Drodzy bracia i siostry, drugiego kwietnia, już niedługo, odbędzie się dwunasty Marsz Świętości Życia. Wszystkich na ten marsz zapraszam, dlatego że jest to wyjątkowa okazja, żeby podziękować Bogu za nasze życie. Bóg jest jedynym źródłem życia i to życie nam przekazuje, to życie nam oddaje, tego życia nam udziela i dlatego dziękujemy Bogu za to, że istniejemy i przyjmujemy każde ludzkie życie z wdzięcznością, wiedząc, że w nim Bóg pokłada nadzieję. My się życia nie boimy i za życiem stoimy, my się za życiem opowiadamy, zwłaszcza w, w obecnej sytuacji, kiedy cywilizacja śmierci, jak to nazywał Jan Paweł drugi i papież Benedykt szesnasty, cywilizacja śmierci jest bardzo rozpowszechniona. Musimy się jej przeciwstawić, bo ona jest największym zagrożeniem istnienia ludzkości. I dzisiaj nie można powiedzieć, że istnieje jakieś życie nie, niepotrzebne, niewłaściwe. Każde życie ludzkie jest życiem, które niesie w sobie obraz Boży. Tego typu przekonania będą nam towarzyszyły. Będziemy radośnie maszerować po ulicach Warszawy i będziemy Bogu dziękować raz jeszcze za to, że nas życiem obdarzył. Szczęść Boże!